Witam wszystkich. O, już gołębie walą T T. Powiem wam, że trochę się mnie bać zaczęły. No, pasiaty jest, bo tata go wpuścił znowu z litości. A ja go oczywiście, że wypędzam z powrotem. I nie tym razem, ciemnego tym razem też wypierdzielamy, wam powiem, widzowie. Nie ma wypierdziul. Nie ma siedzenia. Ciemny wie, o kogo chodzi. O, zobaczcie, jak wyfrunąć nie chcę. Kurde, złapać go będę. Psst. Nie ma siedzenia w budzie. Wyleciał, no. I o to mi chodziło. Psst. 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 Pasiaty oczywiście wleciał raczej do budy. No oczywiście, nie ma siedzenia. Wynocha! Reszta też, pasiaty też masz, kurde, zawalać, a nie. A zobaczymy, czy będzie chodził u mnie. Pasiaty jest tutaj, obserwujemy jego bieżącą zabawę. Już teraz nie obserwujemy, bo oczywiście gołębi muszę pilnować, żeby chodzić zaczęły. O, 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 jeden już dosiadł na dach. Już się tutaj coś rozwaliło. Pasiaty chyba. Oczywiście, kto jakby, jak nie on. Już widzicie, już on bystry, już chodzi górnolot. Już zobaczcie, już, już, już w Aleksandrów chce iść, skurczy byk. Zasrany. Niech lata zasraniec jeden. Na co mi on? A teraz chciałbym go do klatki włożył, ja go wydam. Ktoś przyjedzie po niego czy coś. Wymienię go sobie, no. Na innego, czy jaśniaka jakiegoś, nawet brzydkiego, już mi niepotrzebny, po co, żeby się go pozbyć. Ej, o, szymel chodzi jakiś. No już chyba pasiatego wam powiem, że nie ma. Ta, na dziewięćdziesiąt dziewięć procent nawet. O, ho, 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 ho. Już siadają na dach będą. A ciekawe, powiem wam, że mi lądowanie się to wydaje na dachu. Bo one awaryjnie na dach spadły, to kurde wam powiem, fajnie by było. Nie, powiem wam, że chciałbym zobaczyć, jak jasne siadają na, na dach. Już pasiatego nie ma, bo go nie widzę, on chodził sam. Już tutaj tylko ta grupka chodzi słabszych, tutaj jeden jeszcze nawet nie wyrabia już za nimi. Nawet za tymi słabszami, takie słabszymi, taki słaby. O, ta teraz dwa górą jakieś przyszły. O, taki tipler biały, o. Klepie winer łódzki, żółty, o, murzyn teraz spadł z góry samej, o. Spikował. To jeszcze nie, górnolot, nie szymel koroniaty. Sąsiad zgonił? Nie, a przesłyszało mi się. Słyszało mi się, że gołębie jakieś były. O, tutaj szymel koroniaty trochę w górę idzie, tam już dwa widzę, że odbiły, o. Schodzą. To pocztowe schodzą, a to nie wiem czemu powiem wam, że schodzą, dziwne te pocztowe. Schodzą na tych słabszych. I pocztowe może się słabe porobiły, powiem wam, że drzwiczki zamknę.
O. No ja mam jedno, teraz też ciemnego wypierdzieliłem. Nie ma u mnie siedzenia u niego, jego. Go wywalę, tego ciemnego wywiozę go, jak on będzie tak robił dalej. Idę w ogóle sprawdzić, czy on siedzi, bo jak siedzi, to rura z nim. Ja, ja nie będę... Trudno, po prostu trochę polatają jeszcze i te. Święto widzowie! Widzowie, święto wielkie! Ciemnego nie ma na budzie. Tak, są tylko bociany, żałobnik, murzyn i ryśka. No, więc ciemnego nie ma. Ja na ciemnego mówię inaczej niż na murzyna, bo ciemny dla mnie to ciemny, murzyn to murzyn, więc ktoś może się z tym nie zgadzać, ja się osobiście nie zgadzam, kiedy ktoś na ciemnego mówi murzyn, no. Tutaj jakiś schodzi, koroniaty. Na stówę koroniaty, ojo. Boją się, coś leci, jastrząb już gdzieś leci, bo spierdzieliły w sąsiada. Tutaj żółty górnolot chodzi. No, czekajcie, mam coś w okularach, więc muszę to ściągnąć. Już nie ma, nie ma, więc gdzie gołębie, gołębie tam odchodzą. Zobaczcie, ile tego jest. Od cholery. Zobaczcie, nawet te nieloty pracują. Cztery sztuki siedzą. Nie, pięć siedzi. Zobaczcie, jakie święto dzisiaj. Kurde. No i tak to się prezentuje cały lot. Nawet nie chodzą wysoko, ale zobaczcie, zobaczcie, jak mi to imponuje. Zobaczcie, ile ich tam jest. Wow. Powiem wam, robi mi wrażenie ten własny mój lotek. To pierwszy raz widzę, żeby wszystkie latały. Wow. Ale mi miło okropnie. Zobaczcie, ile ich jest. Dosłownie jakby jeszcze jakaś druga połowa obcych wzięła się. O, Krymek schodzi. Już Krymkowi się latać nie chce. A niech siada. Ale ta chwila, obejrzę sobie pewno te, ten film ze trzy razy. Ale fajne ganianie. Dzisiaj to wstawię ten film na pewno, bo wczoraj miałem wstawić, ale usunąłem ten filmik. Ale tutaj górnolot żółty też daje, no super, no. O, duma już pękać zaczyna. O, już dwa spadają, to już zaraz wszystkie będą schodziły te nielotne. O, zwłaszcza, że te dwa nie umieją usiąść od razu, tylko będą no, tutaj gdzieś toczyły się, o. Berlin, zobaczcie, jak muszą długo schodzić, zobaczcie, o. Na złość, już, o, no, zobaczcie, jakie koła robią idioty, czy gołębie, o. Koroniaty schodzi, o, no i zwykły jakiś, pocztowy zwykły schodzi, o, już zobaczcie, już moje nielociki schodzą, no. O, biały pocztowy. A ma prawo nie latać, nie chcę, nie ma prawo nie latać, kurde, jak reszta leniuchy. Teraz tykę wziąłem, górnolot jeszcze schodzi, żółty. Górnolot to wam powiem, że on taki dla ozdoby, powiem wam, że on ładny jest. Mi się on podoba, on jest taki brązowy bardziej niż żółty. On jest taki inny, ani czerwony, ni to, jakby po czerwonym, po żółtym takie coś, taka barwa, tylko taki czerwony, tylko taki pomarańczowy, o coś takiego, pomarańczowy najbardziej do niego pasuje. W filmie to tak nie wygląda, ale w realistyczności zawsze wygląda to o wiele lepiej, te ich wyglądy, wyglądają w ogóle te gołębie lepiej. Pasia tego już nie ma, o, Rzeszowiak tutaj odbił z górnolotem, o.
Już schodzą, już górnolot, on się boi worka, zobaczcie. To dobrze, no o to chodziło głównie, żeby one się worka bały. A jak się będą worka bały, to słabo będzie. Tu winer łódzki, zobaczcie, winer też nie chodził. A wózce mu doszło do rozumu. A będzie ten ciemny. O, jastrząb jest gdzieś tu. Tam coś leci? Tam coś dziwnego leci. Gołębie się wystraszyły. Poroz... Tam poszły na wieś. Tutaj kilka zostało. Widzowie, jest jastrząb gdzieś. Atakuje. Gołębie mógł zaatakować, nawet mogę nie o tym nie wiedzieć. Zobaczcie, jak się popsuły. Wszystko się rozwaliło. Tam poszły. Jak weźmie, to ja powiem wam, nawet nie będę wiedział. Prawdę mówię, nawet nie będę wiedział, czy wziął. <laughs> Jakie jaja małe, no jaja. O, coś leci szybko. To gołąb, czy to jastrząb? Stado leci. Nie, łapie się do nich. Ale to chyba obcy jest. Obcy odchodzi już. O, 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 tu, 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 tu. I złapał się jakiś siwy. Tutaj coś tego lata. Do białego dołącza. Górnolot chyba nawet nie siadł jeszcze ten górnolot. Chyba wam powiem, że górnolot jeszcze nie siadł. No taki słaby, a już tutaj pikował. Widzę, jakiś żółty chodzi słaby, kurde. No. Ciemny siedzi? Nie siedzi, wam powiem, chyba do sąsiada poleciał moim zdaniem. Mógł, no, się wkurzył pewno, że kurde, powiedział, co to, co by będzie za głop ganiał, kurde, ja to w budzie mam siedzieć, a nie. A no na serio to on, jak nie, jak on tak chodzi, to ja go kurde będę codziennie łapał, bo no tutaj tam same najlepsze chodzą teraz, to te faworytki, no. No, bo pocztowy to też powiem wam, że biały pocztowy czy szymel nie chce chodzić, o czerwony. A nie, to nie był górny, to był czerwony, o. No tutaj schodzi ciemny jakiś. Albo murzyn przynajmniej, tak mi się wydaje. Co to tak, murzyn schodzi, albo ciemny. Zobaczymy zaraz, czy murzyn, czy to ciemny. Tutaj drugi jakiś schodzi. No, tej same najlepsze faworyty, tak jak mówię, zostały. Teraz tutaj dwa się rozbiły. Rzeszowski też już chce siadać, to już ma dość. Rozwija się. No bo Rzeszowski to wam powiem, że to jest petarda gołąb. To będzie jeden z takich najlepszych moich. To będzie gołąb, dopóki się nie da sąsiadowi złapać, czy Jastrzębiowi, to będzie najbardziej przeze mnie szanowany, no. To będzie dla niego ogromny szacunek, bo ten gołąb to w ogóle chodzić nie powinno. To jakiś siwy klepie nisko. Co to chodzi? Może to koroniaty? Jak to koroniaty chodzi, że kurde, to on... Widzę, że też jaki faworyt się chce zrobić chyba oryginalny. No mu kurde, to nigdy nie latało. To siwy jakiś chodzi nisko, pocztowy, mu się nie chce. O, widzę jakiś jasny, jakiś jasny, jakiś... Już pójdzie chyba, nie? Idzie. Albo jasny, a mój jakiś, ale to na białym ogonie to. Tylko buczaty, ale buczaty to on słabo nie chodzi. To nie wiem, czemu jest sam ten gołąb. Jakiś może ranny czy coś. Albo to rzeszowski. Nie, jakiś biały po prostu.
Bardzo posturą przypomina jasnego, no. Tak jak winer łódzki wam powiem. Winer łódzki przypomina tak postawą, bo jasne to długie gołębie, on też taki długi przypomina. O, tutaj Rzeszowski już się rozbił, o, już. Bez siły, o, tu siada. Dawid chodził tak solo, o. Kolejny, on też nie latał. Nie chciało mu się, a teraz to też zobaczcie, jaki dobry gołąb. A wam powiem, że same te, teraz to się robią dobre gołębie. O, Rzeszowski siada. On się boi teraz fruwać, jak ten jastrząb teraz atakował, to on się zaczął bać po raz pierwszy w swoim życiu latem. Nie, on tak to może, może po prostu nie wiedział, że jest zagrożenie jakiekolwiek. Nigdy jastrzębia może wcześniej nie widział, bo to już był mały gołąb to. No. No tutaj chodzą już ostatnie. O, tej Kalin z tym słabym skrzydłem. O, i on już ładnie schodzi. O, chodził i ciemny, zobaczcie. Zobaczcie, jaki dobry gołąb, no. Ja go będę teraz wypędzał. No chodził i ciemny jednak. No widzicie, on dobrze lata, nie? A muszę go mu dać popalić. Pasia tego oczywiście nie ma. Jakże mądrze został. Uciekinierem, uciekł z powrotem. Mój tata go wpuszcza, ale jak to ja mu mówiłem, nie wpuszczaj go, nażarł się i poleciał, no. Nie, jakby był może wygłodzony, to może by nawet polatał tutaj, chodził, ale... No, go zgonisz, to on se stwierdził, że on sobie poleci, no to kurde, to już jest nie moja wina, no. O, tutaj jakieś trzy dzikusy chodzą. Powiem wam, że teraz na długo ten moment zapamiętam, jak one były wszystkie razem. Ale powiem wam, że drugi raz bym je zgonił, bo krótko chodziły. Wiecie o tym? No, długo zapamiętam, bo ja takie stado to... Kurde, mi się wydawało, że tam ze stu sztuk na pewno chodzi, a tutaj siedemdziesiąt tego jest. No, bo to chodziło trzydzieści, kurde, a czterdzieści ponad siedziało, no to... Kurde, to więcej niż połowa ich siedziała. No, a teraz to było jeszcze krymki nawet chodziły, a krymki też nie powinny chodzić. No i ciemny chodził w końcu. Motyl żółty chodził ten, bo ten motyl też się boi wychodzić. Wam powiem, ja mam na niego sposób też. Albo ze szmatą, tak jak widz powiedział, ze szmatą do budy wchodzić. Ale ciemny, powiem wam, że dalej nie wyleci. O dziwo, odważny jest skurczybyk. Ciemny, odważny, ciemny nie chce wychodzić, pomimo wszystko. Widzieliście, no. No go po prostu, po prostu ja go, dosłownie tak mówiąc, rzuciłem, nie, bo go tak zepchałem, bo chciał pod kratę wylecieć to. Mówię, to go zepchnę, zepchałem go i dlatego wyleciał ten ciemny. A on od razu w górę poleciał, bo gołębie już wtedy się poderwały, no. No i zobaczcie, no. Tutaj pamiętam, co tą koczkę brał, zobaczcie. To jest tam nawet jej piórko. Ona żyje, bo ona mądra się wyskub- skubana się wywaliła. O, tam jest. Wyskubała mu się, bo on by ją wziął. O, tamta. A siarka. Ona cała szyję miała taką lekko wziętą. Teraz żyje, chodzi bez strachu. Powiem wam, że tego mnie interesuje, czy są krymki obydwa. Powiem wam, że chyba jednego krymka mi się wydaje, że nie ma też. O, coś tu na drzewie było. Tutaj nad drzewem się spojrzały, się poderwały.
O, to ptaszki małe, okej. Czyli dla nich to małe jastrzębie oczywiście, no rzecz jasna. Nie powiem wam, że mi się wydaje, że tego drugiego krymka nie ma, to gdzie on się zginął? No, nie ma chyba drugiego krymka, a to gdzie krymek się wziął? No, może mi się wydaje właśnie, że wydaje mi się, że tylko jeden krymek jest. Tam dalej jeden siedzi, to ten siedzi, to siedzi ta samica, mojego starego nie ma krymka. Może jeszcze on zaczął kurde latać do Aleksandrowa. No tak to zobaczymy, zaraz no może tam siadały, to zaraz zobaczymy, o. Na ziemię, może siedzi, po prostu ja go nie widzę, no. Często ja tak panikuję, wam powiem, na tym punkcie tej gołębi, że mi zginął jeden, ojej. No, o każdego mi szkoda, który mi zginie. O, tam idą dwa. Sobie siadają. No bo samica jest, a samiec może w budzie jest. Nie, wszystko wypędziłem. No go nie ma w budzie i samca. To samca chyba wziął jednak. Bocianka jest, bocian też jest. Bocian też wam powiem, że nie wychodził. O, jest krymka. Krymka jest, zobaczcie, i łapcie jej odrastają. Ale krymka samca nie widzę. No to chyba jedna krymeczka teraz też, też gdzieś zginął sobie. Ta nie ma krymeczka. Chyba gdzieś krymeczek mi zginął, no. No, byłem z oblotu dumny, ale widzę, że krymka nie ma chyba. Może gdzieś poleciał. Nie, on by z pasiaty poleciał do Aleksandrowa, on głupi taki nie był. Może jastrząb to tak wtedy, to one się tak porozwalały wtedy, może go wziął jastrząb teraz, tu. Gdzieś, tylko ja nie widziałem jak coś gdzie, no. Może nawet jastrząb był. No więc. Nie, powiem wam, że krymka nigdzie nie widzę, no. A, krymek to gdzieś chyba zginął mi, zniknął. Nie, bo jedna krymka jest, a krymkę faktycznie widziałem. A nawet widziałem, że po ziemi. Teraz tak mi się popatrzyłem na niej. Nie słyszę, nie słyszę klepaka, żeby tam leciał, bo to on tam klepie tak głośno i leci. Coś mi się od razu nie spasowało, no. Bo jak on wydaje jakieś charakterystyczne dźwięki czy coś, to ja zapamiętuję szybko gołębia, no one głodne są. Tak, powiem wam. Głodne. No nie ma wam powiem krymka w budzie, a tylko żółty jest tipler. Tego akurat nie zauważyłem nawet. No nie wygoniłem wszystkiego, bo tiplera zostawiłem. No tak, krymka niby nie ma. No.
No i dobra tam, no nie ma to nie ma, no. No może gdzieś tego, a może siedzi, nawet tam może już poleciał, kurde. Tego może, bo ja tyle czasu przecież tego ciemnego łapałem, że on może nawet tam łazi, kurde, ja, ja nie wiem, może poklepał tam na samym początku i nawet nie wiem. A gołębie chcą nie wchodzą, no. Żałobniczkę też widzisz mi doradził, żebym puścił, to puściłem. Mewka egipskiego też nie ma. No sąsiada siadał, siadł pewno. Bo chodził, chodził i kurde, no, jaszcząb go wziął, to Morlinka z tym tym wskoczyła od razu do budki. No bo Krymkę widzę, o. No szkoda, bo osobiście bym wolał, żeby Krymki nie było, a Krymek był. A, bo Krymek to stary, to go szkoda już. Coś tu leci. Coś gołębie przyglądają się. Coś leci, tak. Dzikie gołębie lecą. A patrzyłem, jak miał zaraz zawału dostać. Nie wiem, może pewno tam poleciał, dobra tam. No, tam poleciały dwa gołębie, a może tam od razu poleciał nawet. A może tam jeszcze coś siedzi już. Ale tam widziałem górnoloca, na pewno są czarną, to go tam widziałem, bo teraz lądowały. I to sobie gruchają, no. Gruchają, gruchają, niech se gruchają, no. Tamten ciemny siedzi na budzie nareszcie po raz pierwszy od długiego czasu. Będzie pierwszy gołąb, którego złapie sąsiad, wam powiem. Tak, bo on niestety nie potrafi, dosłownie mogę powiedzieć, latać u mnie. On chodzi, chodzi, ale mi on na głupiego gołębia wygląda. No. Na głupiego wygląda. Jak wygląda, to zazwyczaj jest. Psik! Zobaczcie, już gołąb się tam czai. Psik! Psik! Psik stąd! Kurde, wam powiem, że muszę w niego rzucić tym kamykiem oto. Psik! Bo to będzie tutaj psik. O, czerwony tu klepie. O. To trochę weselsze się robią, o. Nawet ten Berlin, szkoda, ten jeden Berlin był bardzo fajny, gdyby nie miał tego jednego pióra czarnego. A drugi to ma połowę ogona prawie to. O, tutaj drugi, ale drugi osobiście weselszy jest. A wiecie, są wady i zalety wszystkiego, no. O, te sobie siedzą, moi już gruchają.
Gruchają, gruchają. Niech się wygruchają na dzisiaj. No. Bo one długo oczywiście nie będą chodziły. Ile ja z godzinę popilnuję i sio, sio, będzie do gębnika. Jeszcze około cztery, jeszcze ponad czterdzieści minut im zostało. Ja też nie mam tak dużo czasu, żeby ich tam pilnować, ale jakoś na godzinę niech się pocieszą nawet te dziennie. Już tam po szkole wracam. A w sumie dzisiaj o trzynastej wróciłem to. Teraz jest czternasta trzy już. No w sumie to do piętnastej mogę posiedzieć, to ponad godzinę. Mogą, niech sobie posiedzą, kurde. O, już coś gołębie zauważają, już się chcą poderwać nawet, o. <laughs> Chciały, to się poderwały. O, tam coś leci gdzieś. O, jest, widzowie, mówiłem, zobaczcie. Jest i krymek, a jak mi ulżyło w sercu, widzicie, jednak jest krymek. A mówiłem wam, że on mógł tam siedzieć doskonale. Au! Jastrząb leci. Jakiś kretyn, zobaczcie, on się nie boi, on zaraz atakuje. On. Jak zobaczył gołębia, to już za późno jest, no. No tam jeszcze chodzą, o. Koroniaty górnolot będzie chodził pewno z tą czarną, bo górnolota nie widziałem, żebyś podrywał. On i on już zaraz tam sobie tam dalej w krzakach to spikuje w dół, o. Już widzę, że schodzi, no. On schodzi, żeby sobie na drzewo podejść i tutaj tędy przy, przyjść, e? On takie głupie nie są, ale ja już też taki głupi nie jestem, no, na, na nie. Teraz to już znam mniej więcej ich sztuczkę. No one, one udają, żebym właśnie pomyślał tak, że one gdzieś tam odlatują, a one tutaj sobie gdzieś dalej w choinkę siadają i gołębie po chwili już przestają się bać i... No dobra, pozdrawiam wszystkich, o tu lata jednak zbija. Pozdrawiam wszystkich serdecznie. Do zobaczenia w następnym filmiku i cześć.